Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło w tym momencie zaprosić na mównicę i poprosić o zabranie głosu pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Karola Nawrockiego.
Magnificencjo, szanowny panie rektorze, drogie panie, drodzy panowie, profesorowie, drogi senacie, ekscelencjo, wielebny księże biskupie, panie marszałku, panie prezydencie, pani prezydent, drodzy parlamentarzyści, wszyscy goście, przede wszystkim wy, drodzy studenci, którzy rozpoczynacie nowy rok akademicki. Historia mądrością, przyszłość wyzwaniem. Tak brzmi dewiza Politechniki Gdańskiej i cieszę się, że tak brzmi, bo jest mi bardzo bliskie to hasło, gdyż z jednej strony jestem, drodzy Państwo, absolwentem również Gdańskiej Uczelni, Uniwersytetu Gdańskiego, nauk humanistycznych i historii, a więc tego, co jest domeną przeszłości, ale także absolwentem Politechniki Gdańskiej, gdzie czułem swoje wyzwanie do tego, aby zajmować się przyszłością. Jestem także absolwentem Wydziału Zarządzania Politechniki Gdańskiej, co mnie bardzo cieszy, bo to prestiżowa i tak ważna uczelnia. Szanowni Państwo, historia mądrością i także w naukach technologicznych, informatycznych, w robotyce, w radiotelegrafii i w wielu innych naukach, których wydziały odnajdziemy na Politechnice Gdańskiej, my jako narodowa wspólnota możemy szukać w tej historii naszej mądrości o nas takimi, jakimi jesteśmy dzisiaj. Mówię o tym dlatego, aby budzić w nas naszą wielką narodową ambicję, przypominając choćby takie postaci jak Jan Czochralski, który jest i częścią polskiej historii dwudziestego wieku, ale też jednym z gigantów polskiej nauki, który odnalazł metodę wydobywania monokryształów krzemu, które stały się podstawą układów scalonych, bez których nie mielibyśmy dzisiejszych telefonów komórkowych. Tak to w naszej historii dwudziestego wieku, w polskiej historii dwudziestego wieku mieliśmy mistrzów łamania szyfrów wojennych, mistrzów radiotelegrafii, takich jak pułkownik Jan Kowalewski, który łamał szyfry w czasie wojny polsko-bolszewickiej, i tych wspaniałych naukowców z czasów drugiej wojny światowej Mariana Rejewskiego, Henryka Zygalskiego i Jerzego Różyckiego, którzy dzięki swojej wiedzy technicznej, technologicznej, radiotelegraficznej złamali kody Enigmy i przyczynili się do tego, że zachowano życie tysięcy, setek tysięcy, a może milionów ludzi. Również mój wielki poprzednik, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Ignacy Mościcki, był przecież uznanym chemikiem i był naukowcem. Tak, my jako naród, jako Polacy i Politechnika Gdańska to, drodzy Państwo, najlepiej potwierdza, potrafimy zrobić wiele i osiągnąć wiele, jeśli z jednej strony państwo inwestuje w badania naukowe i akademickie, a z drugiej strony mamy doskonałe kadry i wspaniałych studentów, którzy dbają o naszą przyszłość. Tak, bo przyszłość jest wyzwaniem. Przyszłość jest wyzwaniem także i dzisiaj dla nas. Przyszłość jest wyzwaniem, które wymaga od nas właśnie państwa pracy, doświadczonych profesorów, kadry akademickiej, ale także zaangażowania wszystkich studentów, którzy dzisiaj rozpoczynają kolejny rok akademicki. Dziś stoimy przed wyzwaniami wyjątkowymi w dwudziestym pierwszym wieku. To z jednej strony budowa przez państwo polskie Centralnego Portu Komunikacyjnego, który nie może odbyć się, drodzy Państwo, bez zaangażowania intelektualistów, profesorów i specjalistów od kwestii technologicznych, tworząc logistyczny hub dla całej Europy i dla całego świata, ale stanowiąc także o tym, że Polska w końcu będzie połączona. Ta wielka Polska, polskie aglomeracje i Polska lokalna za sprawą kolei dużych prędkości. Dlatego tak bardzo się cieszę i staję dzisiaj przed Państwem z takim poczuciem, że przyszłość jednoczy wszystkie środowiska polityczne, także w polskim parlamencie, i cieszę się, że inicjatywa ustawodawcza polskiego prezydenta w ostatnich dniach przeszła przez Sejm, łamiąc często męczącą nas wszystkich pragmatykę polityczną i pokazując, że my Polacy wobec przyszłości potrafimy się, drodzy Państwo, łączyć. Stajemy także przed wyzwaniami przyszłości, o tym mówił pan rektor, dzieląc się sukcesami Politechniki Gdańskiej tak ważnymi w zakresie naszego bezpieczeństwa. Tak, pole bitewne dwudziestego pierwszego wieku, dzisiaj już to wiemy, zmienia się w sposób radykalny. Z jednej strony to wciąż tradycyjne działania i walka artyleryjska, ale z drugiej strony to wojna dwudziestego pierwszego wieku. Wojna dwudziestego pierwszego wieku, w której potrzebne są drony, potrzebne są systemy antydronowe, bezzałogowe statki i powietrzne, i statki morskie. Dlatego tak ważny jest Głuptak, ten wielki sukces Politechniki Gdańskiej. Dlatego ważna jest, myślę, dla państwa, dla środowiska akademickiego deklaracja zwierzchnika Sił Zbrojnych, że zrobię wszystko jako prezydent Polski, aby rozwijać nasze technologie obronne dwudziestego pierwszego wieku. Dlatego właśnie w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego powstaje Departament Technologii Przełomowych, który będzie łączył naszą odpowiedzialność za granicę, za bezpieczeństwo państwa polskiego, także z rozwojem nowych technologii. Chciałbym wyjść w czasie swojej kadencji naprzeciw oczekiwaniom środowiska akademickiego, także Politechniki Gdańskiej, stąd inicjatywa ustawodawcza o Funduszu Technologii Przełomowych. O tym też wspominał pan rektor, a dzisiejsi studenci z całą pewnością wiedzą, że jesteśmy, drodzy państwo, w momencie rewolucji przemysłowej cztery zero, rewolucji technologicznej, która dzieje się właściwie na naszych oczach każdego dnia. Przeżyliśmy już rewolucję atomową, ja osobiście nie, bo jestem za młody, ale część z państwa tak. Przeżyliśmy rewolucję internetu i dzisiaj internet wydaje nam się rzeczą powszechną, jest po prostu zastaną rzeczywistością, a dziś jesteśmy w zakresie rewolucji odnoszącej się i do sztucznej inteligencji, i do nowych technologii. Nie uda nam się wygrać, szanowni państwo, w konkurencji gospodarczej i międzynarodowej tej rewolucji bez państwa, bez akademików, bez intelektualistów, bez kadr technicznych, bez studentów, bez tych, którzy pracują nad najważniejszymi rozwiązaniami w odniesieniu do rewolucji technologicznej, w której jesteśmy. I dlatego złożyłem inicjatywę ustawodawczą o powołaniu Funduszu Technologii Przełomowych. Musimy dzisiaj, drodzy Państwo, i o to Was proszę, szanowny Panie Rektorze, drodzy Państwo, choć mam wrażenie, że Wy wykonujecie wszystkie zadania, czekacie na wsparcie państwa polskiego. Proszę Państwa o aktywność i Was, drodzy studenci, bo bez Was rewolucji technologicznej dwudziestego pierwszego wieku nie uda się po prostu wygrać. Wyzwania przyszłości to także oczywiście nasze bezpieczeństwo energetyczne. Wiele wydziałów Politechniki Gdańskiej zajmuje się oczywiście zakresem i ekonomii, i gospodarki, ale też także naszą odpowiedzialnością za bezpieczeństwo energetyczne. Mamy już terminal L N G w Świnoujściu, w Gdańsku, powstaje także terminal pływający. Tak, bezpieczeństwo energetyczne jest częścią systemu immunologicznego narodu polskiego, które wspólnie każdego dnia na wszystkich zajęciach Państwo budujecie i za to z głębi serca serdecznie chciałem Państwu podziękować. Chciałem też podzielić się właśnie dzisiaj, właśnie wśród Państwa pewną, pewnym doświadczeniem sprzed kilku dni. Podczas Zgromadzenia Ogólnego Organizacji Narodów Zjednoczonych część obowiązków prezydenta Polski to uczestniczenie oczywiście w oficjalnych gremiach Ale zadałem sobie trud także, aby spotkać się z najważniejszymi firmami amerykańskiego biznesu. Tego biznesu, który odpowiada za przemysł zbrojeniowy, z przedstawicielami i z szefami Google, Amazona i wieloma prezesami najważniejszych amerykańskich firm, firm, które tworzą w Polsce miejsca pracy, inwestują w Rzeczpospolitą Polską. I mówię to dlatego nie, żeby się chwalić, że takie spotkanie, drodzy Państwo, miałem, ale po to, aby przekonać Państwa, że wszyscy przedstawiciele największych amerykańskich firm, i nie jest to moje pierwsze doświadczenie, mówią, że inwestycje w samej Rzeczpospolitej, a z drugiej strony umiejętności inżynierskie, umiejętności językowe, postęp technologiczny w Polsce oceniają najwyżej w całej Europie i wiedzą, że Polska stanowi konkurencję dla całego świata. Słyszałem to literalnie od każdego przedstawiciela amerykańskiego biznesu. Chciałbym więc wam, drodzy studenci, powiedzieć za sprawą tego, że historia jest naszą mądrością i przywołując te postacie, które przywołałem i odnosząc się do teraźniejszości, powiedzieć tak, może kolokwialnie, że Polak potrafi, a wy każdego dnia dowodzicie, że jesteśmy w czołówce europejskiej i światowej i czeka nas piękna przyszłość właśnie dzięki państwu, dzięki akademikom i dzięki studentom, przyszłym absolwentom Politechniki Gdańskiej. Pan rektor, drodzy Państwo, pobił rekord w powitaniach, przynajmniej rekord w moim osobistym doświadczeniu, a to bardzo dobrze, bo to znaczy, że Politechnika Gdańska ma tak wielu przyjaciół, którzy z Politechniką Gdańską współpracują i tworzą także środowisko lokalne i środowisko ogólnopolskie i to pokazuje, że razem możemy więcej. Dlatego, panie rektorze, składam jasną deklarację, że wszystkie wysiłki Politechniki Gdańskiej, Uniwersytetu Gdańskiego i pozostałych pols- polskich, gdańskich, pomorskich uczelni dążące do konsolidacji działań, co da większą przestrzeń naszym uniwersytetom i naszej Politechnice na arenie międzynarodowej, jako prezydent Polski będę wspierał. Chciałem złożyć panu rektorowi taką deklarację, bo mam świadomość, jak wiele to może przynieść korzyści dla polskiego bezpieczeństwa, dla polskiej gospodarki, dla polskiej medycyny, dla naszego życia codziennego. I wiemy, szanowni państwo, że z jednej strony mówimy o liczbach. Tak, Politechnika Gdańska to jedna z najlepszych polskich uczelni z wysokimi notowaniami także na arenie międzynarodowej. To przecież siedemdziesiąt jeden wykładowców Politechniki Gdańskiej znajduje się w tym elitarnym gronie dwóch procent najlepszych naukowców na całym świecie, najbardziej wpływowych i najczęściej cytowanych. Tak, Politechnika Gdańska znajduje się na prestiżowej Liście pięć przecinek dziewięć procent najlepszych uczelni na całym świecie. Politechnika Gdańska to czternaście tysięcy studentów i tysiąc trzysta nauczycieli akademickich, trzysta laboratoriów i te liczby mógłbym, drodzy Państwo, wymieniać, choć wy je z całą pewnością znacie. Ale chciałem powiedzieć, że za tymi liczbami i za tymi statystykami stoją konkretne osoby. Z wyjątkowym panem profesorem, z panem rektorem, którego mam przyjemność znać od wielu lat, z wieloma panami, paniami profesorami, z którymi współpracowałem także jako dyrektor Muzeum drugiej Wojny i prezes Instytutu Pamięci Narodowej, więc dziękuję za współpracę wokół wielkiego projektu Westerplatte, który także nie mógłby się odbyć bez zaangażowania specjalistów z Politechniki Gdańskiej. I za tymi sukcesami, które jeszcze przed wami, drodzy studenci, ale na które pracujecie na jednej z najlepszych uczelni w Polsce, w Europie i na świecie każdego dnia, stoicie też wy, studenci, na których liczy Rzeczpospolita Polska, bo jesteście nam bardzo potrzebni ze swoją wiedzą, swoją fachowością, a także z tym, że jesteście gotowi służyć Polsce właśnie na technicznej uczelni Rzeczpospolitej Polskiej w moim rodzinnym, ukochanym, trudnym, skomplikowanym mieście Gdańsku. Niech żyje Polska, niech żyje Politechnika Gdańska. Dziękuję.